Akt żalu. Przebacz mi grzechy moje, o Panie, przebacz mi moje grzechy, grzechy mojej młodości, grzechy mojej dojrzałości, grzechy mej duszy, grzechy mego ciała, moje grzechy lenistwa, moje ciężkie grzechy dobrowolne, grzechy, które pamiętam, grzechy, których nie pamiętam, grzechy, które tak długo taiłem i które już uszły mej pamięci. Szczerze żałuję za każdy grzech, śmiertelny i powszedni, za wszystkie grzechy od mego dzieciństwa aż do obecnej godziny. Wiem, że moje grzechy zraniły Twoje czułe serce, o mój Zbawicielu. Racz mnie uwolnić od więzów złego, o mój Zbawicielu. Przez Twą tak gorzką mękę, o mój Jezu, daruj i nie pamiętaj, jakim byłem. Amen.